Nie mogę się... Nie mogę się... Trotuar, pomóż mi.
Royal, zdychasz.
Kurwa, no.
Otwórzcie drzwi, otwórz drzwi.
Otworzyłem. Są otwarte. Zbagowałem.
Zaraz zdechnie, no weź go zabij, no.
No, trotuar!
No biegnę, daleko jestem.
Chuj, Royal ginie. <laughs> Umarł.
Znaczy, faktycznie powinniśmy wejść do tej faktorki teraz, otworzyć bramę.
Royal Walacz. Czemu się pożygałeś?
Czym otworzysz bramę?
Brzygałeś Royala ciało, no.
<laughs>
Naprawdę.
Spró- spróbuj. Ale muchy zaczęły napierdalać.
No dziwisz się? Zajebaliśmy tam trzydzieści zombie. Później zginął Royal, a jeszcze na niego narzygałem, no.
Patrz, zobacz. Patrz, jakie fajne, patrz. Haha!
O, to, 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 to.
Wow, stary, jak w Siege'u. Ekipa W E osiem. Witajcie po dłuższej przerwie. Niestety wyszło parę rzeczy po drodze, między innymi to, że chłopaki nie nagrali dwóch tygodni grania w DayZ e, i zostałem nagle ograniczony tylko do dwudziestu materiałów nagranych ze swojej perspektywy. Oczywiście musiałem improwizować, ten film jest filmem stricte P V P, który gdzieś tam ulepiłem, e, natomiast przyszły film będzie filmem fabularnym, w którym dowiecie się, czego kończymy naszą historię z DayZ, jak umarł serwer, tego wszystkiego dowiecie się za tydzień. Otwarty górnik pierwszego baraku po lewej.
Mhm, widać. Widzew. Widzew to.
Zabity pan u mnie, świeżak. O, F dwa tysiące, dzień dobry.
Hmm, to niedobrze.
Świeże, no
One dalej
Rzucać?
to mogło być pół godziny temu.
klikają. Nie, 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 nie.
Nie, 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 parę minut, dosłownie pięćdziesiąt minut.
piętnaście do piętnastu.
Pikląk.
Jest w środku u mnie. Słyszę go.
Idę.
Moim zdaniem na dziewięćdziesiąt procent jest u góry. Tak, biega.
To ja wbiegam do ciebie.
Chyba biega u góry. No nie jestem pewny sto procent. Michał, weź tam z Lu-, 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 Lukas przez okno.
Nie widać, muszę kąty złapać z lasku.
Wjeżdżam tam.
Idziemy razem, jak bracia.
Trupy, trupy! Jeden zabity. O, straciłem przytomność.
Dobra, idę.
Luźna guma, mam pół życia, luźna.
Masz pół życia, no.
Wyrzuciło go przez ścianę w ogóle, przez ścianę, stary.
Osłaniaj, osłaniaj. No tak mu najebałem ze Z W D, że musiał wypaść.
Ej, panowie w fortach, eleganccy.
Tak, on miał też tego forta.
Trzech panów wyjaśnieni. A K dwanaście.
Przestań się tam tłuc, co?
Au.
Au! <laughs> Zrób z tego winda, kurwa. Strzał?
Michał? Michał strzela. Michała walą.
Do mnie, tak, miałem mikro.
Rzucam ci bluzę.
Widzę przed nami, Piotrek.
Podskoczę.
Przed nami w budynku, widać jego głowę.
Hmm?
Aj, uciekł mi.
Przed budynkiem, przed budynkiem.
Widzę. Zabity. W budynku na górze zabiłem. Gdzie przed budynkiem?
Przed budynkiem do lewej przebieg, po drugiej stronie drogi.
Zabiłem jakiegoś ful fuleka.
Ten drugi był chyba śmieciarzem, golasem.
Tamten był fulekowy.
Tak.
Ceglak.
Strzela chyba do tych zedów. Widzę typa.
W krzakach jest.
Wali do zedów. Zedy go jedzą. Dwóch typów, dwóch typów.
Dwóch, tak. Nie czy?
Uciekli za ten, uciekli za mur. Kurefa trzeba wysłać, za garaże.
Jeszcze go nie zabiłem.
Tak, wysłałem kurwa.
Przed tobą, Michale, idealnie byli. To był jeden śmietnik stary, no. W kapeluszu.
Nie, dwóch. Walą, mi, walą chyba do Michał.
Jest tam. Uciekł do lewej. Po strzale, za garaż.
Wysłałem dispatcha. Strzelają kolejni.
Drugi na daleko.
Na daleko.
Jeden jest na blisko, drugi jest na daleko.
Trzymaj się.
Plecy będzie robił ten jeden.
Widzę jednego, skraca drogę.
Gdzieś u ciebie jest tutaj.
Zabity jeden. Ten, który do ciebie strzelał na daleko.
Jeszcze jeden.
Minąłeś się z jednym, rozumiesz?
Zabity.
Dobrze.
Nice.
Strzelają do mnie!
Kolejny!
Z mojego starego budynku.
Tak, no. Na dachu jest.
Przed nami, Michał, za drogą.
Walą do mnie.
To, to Z!
A nie, to Z. To Z. No ale miał czapkę.
Krinkow, dokładnie ta chata, gdzie tam Jucha jest, ta?
Dokładnie ten sam pokój.
Negatyw, nie mamy wizuali. Michał skompromisował podejście. Podchodzimy, Michał.
Jest tam, widziałem go w tym samym pokoju. W grillu na głowie.
Trzymaj się, chłopie.
Jego luty zebrał. Albo to on sam przybiegł. Był na górze, był na górze, tam gdzie krew.
Dobra.
To był czwarty pokój od prawej gdzieś. Po, kory...
Balkonem, balkonem, wiesz?
po korytarzu, nie, po korytarzu łazi.
Dwóch! Na końcu korytarza, drugi. Kurwa.
Wesz, weszli mi.
Żyje na końcu.
Weszli mi do domu. Mam gościa w budynku.
Podchodź.
Mam gości pod sobą.
Ej, on gdzieś wyjebał.
Tu jest! To kapitan Price, musisz go zabić.
Nieprzytomny jestem. Zabity. Nie wiem, czy przeżyje.
Jeszcze jeden jest.
Po co?
Masz tam Juggernauta i masz tam dwie brony.
Dobra.
Masz M K. Tutaj chodź. Masz M K i w M C masz magazynek załadowany, trochę luzu.
Dziękówka.
No i R P K zdemażowany, także nie polecam go używać.
A nie ma zachirniku, nie ma magazyna żadnego Stanaga?
Nie. No właśnie nie ma zapasowego, dlatego masz R P K w zapasie.
To ten budynek, nie?
Te, tu gdzie jestem?
Dobra.
Chciałem pana, który zjeżdżał z drabiny.
Cicho. Jest na górze jeszcze chyba.
Dobra. Wchodzę do ciebie tak z tym samymi drzwiami.
Może być u góry, nie jestem pewny.
Ty drzwiami się bawisz cały czas, nie?
Lunik. Te.
Jest? Na końcu po prawej.
Rozumiem.
Dostał mocno, schował się. Idę balkonem go z... Tu nie wyjdę, cholera.
Dobra. Trzeba sprawdzać pokoje ostrożnie.
Jest tam wyjście na balkon u ciebie?
Tak, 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 dawaj.
Dobra, trzymaj go.
Uważaj, czołga się jakby. Bandażuje się chyba, wiesz? Agruje. Mogę rzucić granat, wiesz? Nie, nie fikaj.
Rzucaj.
Pewno?
Tak.
Osłaniaj, nie pozwól mu wyjść.
Pusty jestem! Jezu, jaka ta gra jest beznadziejna, stary.
Ale miałeś go trzymać, dzięki, kurwa.
Trzymałem go! Dostał kurwa dwadzieścia nabojów. Dostałeś mi gównianą bronę.
Prawie mnie zajebał.
Dałeś mi gównianą bronę.
Gówniany strzelec do mnie przyszedł. Rozjebałeś mu karabin chyba, wiesz? Dlatego się cofnął, bo ma zorientowaną szesnastkę.
Łatwo.
Nie mógł strzelać.
Stary, on był tak obsrany, nagrywam to, on był tak obsrany, że net nie zlutował nas.
Tak? Co ty dajesz?
O.
Skąd miał Jugera? Swojego?
Może. Zobacz, nasze zwłoki poznikały, on nie ma żadnych naszych lutów. Co jest?
Oła, dostaję w plecy!
Plecy?
Plecnik! Barak ten...
Nie, z budynku.
Tak, budynek.
Kuca.
Total zdech.
Naprzeciwko nas, no.
Nic o nic nie wiem.
Krinkow ten...
Równolegle za placem tym budynek, za tymi szopką taką kuca typ. Ledwo go widać, bo jest ciemny pokój.
W którą stronę? W...
Krinkow.
U mnie, u mnie, u mnie!
W plecy dostawałeś.
Żyjesz?
Żyje.
A pan?
Wybiegł mi.
Gdzie ci wybiegł? Na zewnątrz?
Na baraki, na Elkę, tak.
Widzę go! Na dole jest, na dole jest!
Zajeb.
Dostał trzy hety ode mnie, żyje, ucieka! Zabity.
Dobrze, masz go. Jeszcze coś biega, to ty? To ty.
To ja.
Dalej nie wiem, gdzie jest ten pan, o którym mówię.
Ej, autem przyjął trzy hety, dwa...
W plecy dostałeś równolegle budynek za tymi technicznymi
Krinkow.
No.
budynkami.
Krinkow. Jak masz barak, ten Elkę, którą lutujemy przy, przy tym, przy kontenerowcu, to na, naprzeciwko niego jest ten wysoki, dwupiętrowy.
Tak.
To on siedzi w tym, w tym budynku właśnie. Widzę, świeżak.
Gdzie?
Placyk po naszej lewej. W kierunku baraku. Pobiegł do baraku.
Jest, widzę go. W oknie w tym podwójnym budynku. Naprzeciwko. Widziałem go w oknie idealnie. W jakiś mega pixel piku go widziałem.
Koleś biegnie środkiem placu do nas. Dostał heta. Jest w budynku tuż przy, na, na naszej dwunastej.
Poradź sobie z nim, ja będę trzymał tamtego lepiej.
Idę go wyjaśnić.
Fulek w Juggernaucie chyba tamten.
Ej, uwaliłem go.
To postrzel go.
Zabity.
Uważaj, w tym budynku cały czas naprzeciwko był u góry.
Widzę go, widziałem go przez chwilę. Boże, ale na górze środkowy pokój.
Gdzie dokładnie? Na górze?
Przecież ma macoga, znalazłem lacoga. Dobra, teraz będzie łatwiej.
Hm. No to właśnie takie rdzawe drzewa mi zasłaniają połowę okien.
Możesz się przelokować do mnie, to jest lepszy budynek i jest widać Michał.
Ja zaraz spróbuję siebie zlutować.
Ale on też będzie nas widział.
Ja zaraz spróbuję siebie zlutować, więc po prostu przygotujcie się.
Dobra.
Mam pięćset metrów prawie.
Widzę go. No kto? Y, Autyn. Nie. Dostał raz, ale, ale przeżył.
Odpaliłeś?
Dostał raz, dostał raz. Sharpie Drut. Muszą ogarnąć ten serwer, no.
Ostrożnie tam, Michał.
Wchodzę dolnik.
Leży ząbek zabity.
Biegnę do was.
Dolnik jest...
Nie, to był pan.
Aha. Na górze czy na dole?
Zabito jeden.
Na górze.
Wchodzę góry.
Gdzie jesteś, Michał, bo mi znikłeś?
Jestem u góry.
Na balkonie, dobra.
Na, na balkonie.
Jestem na końcu, Krinkow, witam.
Mhm.
Dobra, sprawdzam gdzie, bo on się tutaj kisił.
Czyli ty, Michał, wszystkie pokoje z balkonu widziałeś?
Tak, tak, tak.
Dobra, cista.
Każdego ma.
U mnie cista.
Naprawdę takie pedały to były?
Nie, no koleś był w Autynie yy, z Nokto. Jeżeli, jeżeli nie znajdziemy takiego typa.
To tu, tu jest yy, maska, nie autyn.
No tak, wiesz o co chodzi.